Straszne historie Roblox. Part pięć. Jeżeli filmik Ci się spodoba, zostaw like i subika. Zaczynamy. Gram w Roblox od lat. Zawsze uważałem się za doświadczonego gracza, więc gdy dostałem zaproszenie do znajomych od kogoś o dziwnym niku, nal podkreślenie zero zero zero, pomyślałem, że to zwykły bot. Jego awatar był całkowicie czarny, bez twarzy. Nie przyjąłem zaproszenia, ale chwilę później dostałem wiadomość.
Dlaczego mnie ignorujesz?
Zignorowałem ją, ale po kilku minutach dostałem kolejną.
Wiem, gdzie mieszkasz.
Serce mi zamarło. To musiał być żart, prawda? Sprawdziłem jego profil, był pusty, bez znajomych, ale z jednym dziwnym opisem.
Lubię odwiedzać tych, którzy mnie odrzucają.
Gdy miałem wyłączyć grę, przyszła wiadomość.